Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw zaczniemy od działu odzieżowego, później przejdziemy się na dział dla domu, a tam będzie naprawdę bardzo dużo nowości. I tutaj od razu przy wejściu zauważyłam taką zwykłą, klasyczną, bawełnianą bluzeczkę. Ją już kiedyś Wam pokazywałam. Tutaj obok kolejna. Też nie byłam pewna, czy już ją widzieliśmy. Najpierw zacznę od ceny. piętnaście złotych od rozmiaru S do X X L, czyli taka standardowa rozmiarówka. W ten sposób ona wygląda. Ma takie krótsze rękawki i na tych rękawkach ma takie podszycie. O, w ten sposób ono wygląda. I idziemy dalej. Tutaj ten plecak, który Wam ostatnio pokazywałam. Tutaj mamy z prawej strony te takie bluzy. One występują również w kolorze takim beżowym. Tu akurat wisiała w kolorze szarym. Druga strona więcej beżu. I tutaj z prawej strony na rogu mamy taką bawełnianą sukienkę. Ona kosztuje dwadzieścia pięć złotych od rozmiaru S do rozmiaru X L. Zwykła, klas-, klasyczna, taka luźniejsza raczej. Jestem pewna, czy ona też nie występuje i w kolorze czarnym. I następna nowość, tego typu spodnie za pięćdziesiąt złotych, gruby materiał. Spodnie z szeroką nogawką, z wysokim stanem. Tutaj mamy gumkę w pasie, ale możliwość jeszcze zawiązania. Jeżeli chodzi o skład, tutaj mamy siedemdziesiąt procent poliestru, siedemnaście procent wiskozy. Tak więc jeżeli chodzi o skład, jeszcze nie jest jakiś szczególnie najgorszy. I teraz następna nowość, taka bluza z suwakiem. Dość gruby materiał. Ona tutaj kosztuje pięćdziesiąt złotych od rozmiaru S do X L i ma siedemdziesiąt cztery procent bawełny w sobie. Od spodu jeszcze taki meszek. Całkiem przyjemna. Taka obniżona linia ramion. Bluza też taka bardziej oversize'owa. I obok mamy sukienkę i też nie jestem pewna, czy ja ich Wam kiedyś nie pokazywałam. czterdzieści pięć złotych od rozmiaru S do X L i tu mamy osiemdziesiąt procent poliestru, piętnaście procent modalu. Teraz mamy piżamy i z nowości tego typu koszula nocna. Tu już widzę, że wchodzi nowa kolekcja za trzydzieści złotych od rozmiaru S do X X L, czyli standardowa rozmiarówka. I tutaj jeżeli chodzi o ten materiał, najpierw myślałam, że jest to bawełna, ale jak się okazało, to tutaj w składzie mamy pół na pół bawełnę z poliestrem.
Dział dla młodzieży, dla dużej dziewczynki. I na wprost mamy taką bluzę. Bluza za trzydzieści pięć złotych, kolor taki jasny, masełkowy, dość gruby materiał z takim meszkiem, osiemdziesiąt procent bawełny, dwadzieścia procent poliestru w składzie. I do tej bluzy oczywiście jeszcze mamy spodnie tutaj na dole, takie ściągacze na nogawkach. Spodnie za trzydzieści pięć złotych, oczywiście jest to ten sam skład materiału, również mamy taki meszek od wewnętrznej strony. No i z tyłu takie zwykłe, klasyczne, bez żadnych kieszonek. Tutaj akurat mamy przód z nazwą Bekin. I dalej zauważam kolejne spodnie, takie jakby grafitowe, poprzecierane. Również tu mamy szeroką nogawkę. Ponownie jest to firma Bekin. Zaraz Wam pokażę cenę za te spodnie. czterdzieści złotych. I tutaj je wyciągnę. O, w ten sposób one wyglądają. I te akurat mi tutaj spadły z tego wieszaka, z tego względu, że po prostu były ciężkie. I powyżej jeszcze mamy zwykłą taką koszulkę w kolorze białym, również firma Bekin i koszulka za dwanaście złotych. Oczywiście jest wykonana z bawełny, ale materiał nie był zbyt gruby. Z tej strony mamy taki zestaw dresowy, sportowy. Góra za czterdzieści złotych, kolor taki szary. Bluza z suwakiem, boczne kieszenie. Tutaj oczywiście materiał jest to sztuczny materiał. I poniżej mamy spodnie dresowe. Tutaj najpierw wezmę tylko odwieszę taki wieszak, bo on był sam, bez zawartości. No i spodnie w ten sposób wyglądają. Również mają na dole takie ściągacze. Jeszcze tylko oczywiście Wam pokażę cenę za te spodnie. I spodnie kosztują trzydzieści pięć złotych. I teraz już przejdziemy na dział dla domu. Pierwsza nowość z tej najnowszej kolekcji jest to zestaw prześcieradło sto czterdzieści na dwa razem z poszewką pięćdziesiąt na sześćdziesiąt za trzydzieści złotych. Zestaw oczywiście wykonany z bawełny. Tutaj mamy motyw psów. Uważam, że całkiem ciekawie wygląda ten zestaw. I kolejne nowości są to stopery do drzwi. Tu akurat są z tych dwóch kolekcji, z kolekcji psiej. Mamy tego typu pieski. Taki stoper kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście jest on dość ciężki. I tu drugi piesek, również w tej samej cenie. I mamy jeszcze taką wiewióreczkę, która również jest stoperem, tylko wiewióreczka jest z kolekcji jesiennej.
No i oczywiście też kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Tutaj kocyk sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt za dwadzieścia pięć złotych. Ta kolekcja z psami. Również bardzo ładny kocyk, oczywiście poliestrowy. Kolejna alejka. I w tej alejce zauważyłam taką dekorację ceramiczną. Ona kosztuje dziesięć złotych. Tu mamy takiego pieska pudla ze sztuczną roślinką. Uważam, że dość wysoka cena jak za tego typu dekoracje. I kolejne nowości są tutaj na dziale z kubeczkami. Na dole zauważyłam taki kubeczek z psiego patrolu. To chyba będzie znowu jakaś kolekcja, tym razem dla dzieci. Kwadratowy taki kubeczek. I on tutaj kosztuje dwadzieścia złotych. I z tej psiej kolekcji mamy następny kubeczek. Tutaj mamy taką główkę pudla. Uważam, że całkiem ciekawie wygląda ten kubeczek. On raczej jest takim kubkiem do picia, raczej da się z niego pić. I ten kubeczek tutaj kosztuje piętnaście złotych. Kolekcja jesienna i z nowości pojawiły się takie lampy. Ten klosz jest wykonany z papieru. Lampa kosztuje czterdzieści pięć złotych, no i muszę przyznać, że moim zdaniem dość ciekawie wygląda. Dział kuchenny i kolejna nowość z kolekcji jesiennej jest to zaparzaczka z taką dynią. Ona kosztuje osiem złotych. Sztuczne roślinki i tutaj też mamy takie nowości, takie kompozycje. Tutaj cena dwanaście złotych i drugi wariant również w tej samej cenie dwanaście złotych. I na dole mamy jeszcze jedną nowość, coś takiego, takie jakby trawki za czterdzieści złotych. Uważam, że całkiem ciekawie wyglądają. Tutaj te źdźbła są bardzo przyjemne w dotyku. To nie jest taki plastik, tylko coś takiego ala jakiś papier. I uważam, że ta cena czterdzieści złotych jest w miarę ok. I kolejną nowością, jaką znalazłam w tej alejce, jest to taki zestaw za osiem złotych, taki LEDowy, dwumetrowy. I to by było na tyle w tym przeglądzie, tak więc dziękuję i pa pa!